Newslettery wracają do łask. Zwróciliście na to uwagę? Niby część osób uważa, że maile to tylko spam i nikt ich nie otwiera, ale ja uważam, że będą teraz przeżywały swój renesans i raporty tylko to potwierdzają. Po pierwsze, w internecie jest już takie przeciążenie informacyjne, że ciężko dotrzeć do tych najbardziej wartościowych treści. A po drugie, wszyscy mamy dość pustych social mediów i okazuje się, że newsletter może być dobrym rozwiązaniem. Bo przecież zapisujesz się tylko do tego, co chcesz czytać i w ten sposób dostajesz treści nie podpowiedziane przez AI czy przez ten algorytm social mediowy, tylko wybrane przez osobę, której ufasz. Możesz się edukować albo czytać o nowinkach z branży, która cię interesuje i przez to nie wypadniesz z obiegu, a jednocześnie będziesz zdrowszy bez tego scrollowania. Nawet social media zmieniają się w kuratorowanie treści, zbieranie informacji i właśnie podawanie ich dalej użytkownikom przez twórców. Powstają też do tego osobne aplikacje, ale wciąż to newsletter jest tą najpowszechniejszą formą. To też opcja na zbudowanie silniejszych relacji z odbiorcami, dlatego że można tam też zadawać pytania i angażować tych odbiorców, bo ja w swojej marce ostatnio zrobiłem wielki powrót newslettera i po miesiącu mamy 4000 zapisanych, ponad 60% otwieralności, a tygodniowo dostaję kilkaset odpowiedzi. A to też tworzy dyskusję, pogłębia zaufanie i pomaga odbiorcom. Jestem ciekawy, czy zauważyliście, że też coraz chętniej korzystacie z tego typu treści.